W tym nagraniu chciałbym podzielić się prognozą opartą na modelu, który ma ostatnio wręcz fantastyczną korelację z danymi rzeczywistymi. Instrument ten ma ogromne znaczenie dla rynków finansowych i wysoką korelację z wieloma surowcami czy walutami. Mowa tu o rentownościach amerykańskich obligacji. W ciągu ostatniego roku bardzo wzrosła inflacja i amerykański bank centralny podjął zdecydowane kroki, żeby ją stłumić. Więc jeszcze w marcu tego roku stopy procentowe wynosiły 0%, a obecnie po serii podwyżek wynoszą 4,5%, no ale inflacja nadal utrzymuje się powyżej 8%. Polityka Rezerwy Federalnej wpływa oczywiście na oprocentowanie pożyczek dolarowych na rynku międzybankowym. Oprocentowanie overnight wynosi obecnie 4,3%, a pożyczki na 12 miesięcy aż 5,44%. Tak więc jest to dla <clears throat> pożyczkodawców zysk wolny od ryzyka, więc część kapitału odpływa z ryzykownych rynków, na przykład z rynków akcji, przenosi się na rynek obligacji. Oto tabela dziennych korelacji różnych instrumentów finansowych podawanych przez serwis Mataw. A tutaj akurat są pięcioletnie obligacje amerykańskie i widać, że ich korelacja z notowaniami euro to jest 85%, złoto 82%, dolara nowozelandzkiego 88%, a funta aż 92%. Tak więc trafne przewidzenie przyszłych rentowności dolara może być bardzo przydatne każdemu traderowi. Porównując wykres cen obligacji amerykańskich z kursem euro-dolara po prawej, widać tę korelację także na krótszych odcinkach czasowych. Nie u każdego brokera można spekulować na tym instrumencie. To są notowania w IC Markets, więc wyszukujemy w instrumenty i następnie tutaj w Bonds CFD. Tak więc można handlować bezpośrednio na tym instrumencie, albo tak jak ja to robię, stosować to jako punkt odniesienia podczas handlu na funcie czy euro. Tak? Jeżeli widzimy tutaj zbyt dużą rozbieżność między tym kursem a euro, więc możemy na przykład shortować albo zajmować pozycję long. Wielokrotnie zauważyłem, że w handlu intraday obligacje są wskaźnikiem wyprzedzającym, wskazują trend, do którego wkrótce potem dołącza euro-dolar, a niemal natychmiast po nim złoty wobec do dolara. Tak więc tu widać, że startują rentowności, a dosłownie tam kilkanaście minut później rusza kurs euro-dolara, no i dołącza też USD PLN. Tak więc mam nadzieję, że udało mi się wykazać, że rentowności amerykańskich obligacji są bardzo ważne dla rynków finansowych i wszelkie zmiany ceny powodują duże zawirowania na innych instrumentach. Na naszej grupie na Telegramie zamieściłem niedawno prognozę dla rentowności wyliczoną przez sieć neuronową Timing Solution. Tak więc ten model ma bardzo wysoką korelację z danymi ukrytymi. Przenieśmy się teraz do programu Timing Solution.
W programie można pobrać historyczne notowania dowolnego instrumentu finansowego, tutaj dla indeksów, akcji, kontraktów. No ale niestety w przypadku notowań rentowności obligacji amerykańskich dane sięgają tylko do roku 2000, no i policzony model nie jest zachwycający. Sieć neuronowa po prostu buduje model dynamiczny, opierając go na cyklach, a następnie optymalizuje wagi poszczególnych cykli, ucząc się na danych z przeszłości. Tak więc im dłuższy jest szereg danych, tym lepiej. Tak długi szereg danych znalazłem na portalu Stoku. Tu należy w to okienko wpisać 10 USY.B. I dane dzienne są od 1 lutego 62, a pełny zakres czasowy tam sięga chyba jeszcze XIX wieku. Tak więc wczytany wykres tutaj imponuje rozmiarem, więc robimy zoom na rok 2022 i ukrywamy część danych, tak? Czyli ja ustawiam LBC na 1 kwietnia akurat i te dane na różowym polu, dane ukryte będą służyły do testowania modelu. Są to dane ukryte i sieć neuronowa nie będzie ich znała. Teraz przechodzimy do modułu sieci neuronowej. Wybieramy stąd oscylator cenowy, czyli zmiany ceny w poszczególnych dniach i dodajemy model dynamiczny. Następnie wciśniemy tutaj training, tak żeby sieć neuronowa się uczyła. Tutaj jeszcze jest wygładzanie modelu, czyli teraz nie ma żadnego wygładzania i bardziej i wyższa liczba tutaj jest wpisana, tym bardziej ten model jest gładki. Wygląda w zasadzie jak średnia. Tak więc wciskamy training i sieć neuronowa się będzie teraz uczyła. Tak więc widać, że sieć neuronowa tutaj optymalizuje parametry modelu. A zwykle pozwalam tutaj trenować jej do 20 cykli. Tutaj widać, to są te epochs. No i to powinno wystarczyć do zbudowania modelu. No ale jeżeli już kształt wykresu się nie zmienia, jakby, no to nie musi być to obowiązkowo 20, tak? Możemy po prostu przerwać tą naukę. I tutaj w górnym okienku widać korelację tego modelu z danymi rzeczywistymi, tak? I tutaj na tym obszarze różowym to są dane ukryte, tego sieć neuronowa nie zna. Wiadomo, że na danych takich rzeczywistych ta korelacja jest wyższa, prawda? Ponieważ sieć neuronowa je zna, ale na danych ukrytych no tych danych oczywiście sieć nie zna. Tak więc możemy przerwać po prostu naukę modelu. W tym okienku możemy wizualnie ocenić korelację modelu z danymi rzeczywistymi, no ale można też skorzystać tutaj z tego narzędzia, czyli to jest 43%. Widać, że jeżeli zaznaczymy po prostu te dane na różowym tle, dane ukryte, to model ma 43% korelacji z nimi.
I możemy teraz przenieść to na główny ekran. Tak wygląda model naniesiony na dane rzeczywiste. No i trzeba zwrócić uwagę, że model nie pokazuje zasięgów cenowych, tylko daty zwrotne. I ten model, żeby go troszkę wygładzić, możemy wpisać tutaj w wygładzanie i pokazuje bardziej właśnie tendencję. No i z tego modelu wynika, że rentowności amerykańskich obligacji będą prawdopodobnie rosły do końca marca, do przełomu kwietnia i potem będą spadały. Możemy to porównać z wykresem sezonowości. Jak to jest liczone? Po prostu jest to cykl roczny. Oceńmy, tutaj jest takie narzędzie do oceny przydatności tego modelu. To jest prosty model oparty po prostu na powtarzających się rocznych cyklach. I średnio w ostatnich 30 latach było to około 5%. W ostatnim roku jest wielki comeback z sezonowości, aż 51%. Czyli ten model, który jest tutaj na zielonym tle, 51% dziennych zmian się z nim pokrywała. I on wskazuje, że do połowy marca rentowności prawdopodobnie będą sezonowo rosły, po czym będą spadały. I tak, prognoza obu tych modeli się pokrywa z zamieszczonym wcześniej na naszej grupie na Telegramie modelem dla DAX, i który przewidywał spadki przynajmniej do połowy stycznia. I on miał także wysoką korelację z danymi ukrytymi. Więc od 1 kwietnia na tym obszarze różowym, tym ukrytym, to wynosiło ona 69%. Nie jest to oczywiście rekomendacja inwestycyjna, tylko przykład prognozowania na przykładzie modelu dynamicznego. W Timing Solution jest również dostępny moduł Intermarket, w którym wykorzystuje się różne instrumenty jako wskaźnik wyprzedzający, na przykład dla indeksów. No i dobrym wskaźnikiem wyprzedzającym są notowania obligacji amerykańskich, tutaj są zaznaczone czerwonym kolorem. A jeśli nałożymy ich wykres na DAX i przesuniemy o 50 dni, no to jest to jakiś wskaźnik wyprzedzający, który prognozowałby spadki. No i to pokrywa się z tym wcześniejszym modelem wyliczonym przez sieć neuronową. Chciałbym też zwrócić uwagę na rynek euro-dolara. Zwykle on jest wysoko skorelowany z rynkiem obligacji, no ale od 2 tygodni jest tutaj coraz większa dysproporcja, tak? Tutaj cena obligacji spada, natomiast euro-dolar tkwi w wąskiej takiej 150-pipsowej konsolidacji. Tak więc <laughs> ta energia się coraz bardziej tutaj kumuluje i możliwe, że ta siła jest sztucznie utrzymywana, siła euro, no i w styczniu może nastąpić wybicie dołem z tej konsolidacji, tak? I euro-dolar podąży za ceną obligacji amerykańskich. No ale to zobaczymy już za kilka dni.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcecie skorzystać z usług brokera IC Markets, polecam skorzystanie z linku referencyjnego w opisie pod filmem. Polecam także program Timing Solution, objęty obecnie świąteczną promocją. Klienci, którzy podadzą przy zakupie hasło LEMON, mogą bezpłatnie skorzystać z mojego indywidualnego szkolenia z obsługi programu. Życzę samych sukcesów inwestycyjnych w nowym roku.